Cześć i czołem, witam ponownie w Giercowni. Dzisiaj na warsztacie mamy Below the Stone, która jest gierką, w której się wcielamy w krasnoluda, który chodzi po jakichś takich zniszczonych piwnicach, wydobywa rzeczy, potem przynosi, przytapia te rzeczy. To jest roguelite ogólnie, co jest ciekawe, ale to jest tutaj w sumie poniekąd reklamowane, tak jakby ktoś zrobił Core Keepera i właśnie zrobił z niego roguelite'a, więc też tutaj walczymy z jakimiś goblinami, no, zdobywamy jakieś chyba doświadczenie, ja nie do końca wiem, jak to działa, to są moje pierwsze impresje tej rozgrywki, ale koncepcja mnie intryguje, w ogóle lubię każdą możliwą grę. O, patrzcie, tam jest jakiś mały martwy ten krasnoludek. O kurczę, my chyba jedziemy też na to. No, ale każdą grę uwielbiam, w której możemy się wcielić w krasnoluda, więc na pewno wypróbujemy tą tutaj demko, które jest dostępne teraz na Steamie. Będzie link pod filmikiem, tak jak zawsze. Musimy stworzyć chyba sobie bohatera. Możemy mu wybrać, o, możemy go całkowicie zmienić. Możemy być niebiescy, o, możemy być emo krasnoludem, Amkołk, o, mało krasnoludzkie imię, ale Piktor. Sądzę, że to jest takie krasnoludzkie imię, albo Pikli. O, nie, no niech będzie Piktor, może być. Możemy wybrać fryzurę. Mówię, możemy mieć takie tutaj emo zaczesanie z lat tutaj 2000. Możemy być łysi. O, no w sumie się <laughs> świeci mu się ta łysina. A możemy zostać. No i najważniejsza rzecz, może być broda. Możemy mieć wąsaczy, możemy być bez brody. Co to za krasnolud bez brody? Możemy mieć takie dziwne takie pierścienie na brodzie. Ja może pójdę z takim zwykłym. Możemy też zmienić sobie kolor naszego ciała. Możemy być niebiescy, szarzy, no, nie wiem, bądźmy tacy jaśni. A, i możemy kolor włosów sobie wybrać. No, niebieskie mogą być. A, może będziemy takim mrocznym krasnoludem, albo lekko podsiwiałym. Tak, create character picture. Tak, i jedziemy the beginning. Yep. No, czemu nie? Zagrajmy sobie jakieś 25 minut, zobaczymy, jak tutaj będzie gra wyglądała. Faktycznie mamy tutaj jakieś nasze życie i mamy taki szereg jakby umiejętności. Czym się otwiera bag? Szereg takich, znaczy nie umiejętności, ale slotów na nasze sprzęty. Mamy dwa pancerza, bo mamy mining helmet na sobie. Czy to się tabem? O, tabem, tak, to się tabem otwiera. Ja najpierw lubię takie rzeczy sprawdzić, ale tak, pogadajmy sobie tutaj z jakimś dziwnie ruszającym się krasnoludem, jak góra, dół, góra, dół. My zresztą robimy tak samo. Koleś nie ma oczu. Trochę niepokojące. A dobra, jesteśmy. Ja tego nie będę specjalnie czytał. Musimy znaleźć chyba, widziałem Blacksmitha i jakieś koboldy tutaj biegają. Więc tak, musimy znaleźć Blacksmitha. Dostaliśmy pałkę. Czy ja mogę rozwalić? Mogę to rozwalić. Dobra, dobra, dobra.
Okej, musimy porozwalać tutaj, musimy porozwalać te skrzynki. Mam dziwne wrażenie, że jest trochę przygłośne, jeżeli chodzi o odgłosy. Może efekty zmieńmy tak do 80. Ogólnie możecie tu zobaczyć, co jest. Na razie nie ma z tego zbyt dużo, ale widać, że chcą dodać język, może będzie polski, miejmy nadzieję. Kontrolsy na razie nie można zmienić, no ale dobra, no życie, nie? Jest to demko. No co możemy zinspektować? Okej, no możemy coś tam rozwalić tutaj, co mówią? Możemy rozwalać, jeżeli będziemy mieli pickaxe. Musimy znaleźć pickaxe. Podejrzewam, że w którejś z tych skrzynek będzie. Ale my dostajemy przedmioty z kopania tych rzeczy. Staliśmy... A nie, my tutaj je dostaliśmy. Aha. Some nice wood. Yeah! Okay, that's what she said. O, dostaliśmy tin ore, dostaliśmy pustą tą, węgiel i trochę szmatek. Ok, czyli takie klasyczne, a, tym się tabem zapomniałem, klasyczne tutaj wyposażenie i klasyczny loot, taki roguelite'owy, nie będziemy tutaj nic nowego wymyślać prawdopodobnie. Beczki rozwalimy. O, dostaliśmy szyneczkę, mniam, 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 ja szyneczkę jakoś ta wygląda całkiem dobrze. Nigdy w życiu nie jadłem takiej szynki. Nie, przepraszam, raz widziałem na weselu w takim tym kąciku, wiecie. Co tu mi powiedzą? A, muszę na to najechać. A, no okej, że musimy kliknąć na to. No i dostaliśmy kilofa, którym będziemy mogli rozwalać rzeczy. Czy ja mam jakiegoś dasha? Nie, wypróbowałem shifta, wypróbowałem control, wypróbowałem spację. Czy ja mam character sheet? Nie mam. Czyli na razie wydaje się, jakbyśmy nie mieli doświadczenia jako takiego, ale tu sobie pokopmy trochę, bo podejrzewam, że musimy iść dalej w tą stronę. Tak, bo skoro to jest otwarte, bo z kamienia, o, jest na czerwono, widzicie, nie można rozwalić. Tak podejrzewałem, że trochę w tą będzie to stronę szło. Okej, no, kopanie wydaje się całkiem spoczy, jest pod takim kątem jakby, widać te kwadraty, więc nie idziemy tak po prostu całkowicie na pałę prosto, więc jest jakby tak trochę kamera spłaszczona, ale to mi nie przeszkadza specjalnie. Mam dziwne wrażenie, że w drugą stronę jak myszką, rolką robię, to z reguły w grach jest w drugą stronę przemieszczanie przedmiotów tutaj ustawione. O, jest skrzyneczka, czy ja też to mogę rozwalić? Ja lubię wszystko rozwalić. Co tu dostaniemy? Staliśmy, chyba tam był klucz, widziałem jakiś. Podejrzewam, że to klucz do tego, nie będę jednak wybiegał przed szereg. Mamy jakiegoś, nie mam pojęcia, co to jest. Ja tu zresztą nie widzę zbyt dużo. A, koleś ma wielką kość. To pewnie te koboldy, o których mowa.
A, podoba mi się ten, jego pasek życia, że jest takim pipkiem, który jakby. O, dostaliśmy w łeb. O, ma szarżę taką, ty. Podoba mi się to, że nie jest to, że on ma zielone i schodzące po prostu w czerwień te statystyki. Jest to trochę inne podejście niż zwykle w tego typu grach. No, rozwaliliśmy to. No okej, mamy chyba tu wszystko, idziemy dalej. Otwórzmy skrzynkę. Znaczy, co? O, ty! On ma takie oczy, czy on taki smutny jest? Czekaj, czekaj. Najpierw najważniejsze rzeczy, których się nauczyłem z gier. Ty, my mamy głowę kobolda. Patrzy się na mnie. O, fajnie, że są te takie podpisy właśnie. To mi podoba. Zawsze mi się to podoba, jeżeli jest zrobione to z humorem. One apple a day takes the joy away. Ja bardzo lubię jabłka. Ale no okej, może krasnoludy nie są jak ja. Oj, oj, coś tam, coś tam, czyli on ma taką po prostu maskę na twarzy, tą do spawania taką. Ja kiedyś przez coś takiego patrzyłem. Znaczy, zdarzyło mi się dwa, trzy razy w życiu spawać. A fajna w ogóle zabawa, tylko no wtedy się strasznie stresowałem, no bo wiadomo, jak się robi coś pierwszy raz. Musimy exit the dungeon. Okej, no to jak musimy exit the dungeon, bardzo mi się wydaje, że tu powinien być jakiś dash albo coś takiego, nie? Taki skok, obrót czy coś takiego. No dobra, wychodzimy z dungeona. Tutaj tutorialik został pokonany. Jesteśmy w naszym krasnoludzkim mieście, w którym nie wiadomo dlaczego jest elf. Paszą won, wredny elfie! Co tu się dzieje? Jesteśmy w całości. Dobra, Dwarven Economy survives on today. Okej, musimy się przejść i pogadać tutaj z ludźmi, albo nie do końca z ludźmi. O, mamy takiego wcale niepodejrzanego goblina. Okej, dużo przedmiotów, coś to, coś tam, jeżeli coś się znajdzie. Można coś kupić od niego. Czyli koleś po prostu sprzedaje rzeczy za szmal. Uuu, takie już konkretne rzeczy sprzedaje za szmal. My mamy 100. Ale ja się chwilę zastanowię, czy ja chcę od niego kupować, bo podejrzewam, że on nie jest najtańszy. Z tym uśmiechem i z tym złotym. Takie złote zęby i taki biały uśmiech kosztuje, uwierzcie mi, tak? Tutaj zrobienie sobie takich ząbków to nie są tanie rzeczy. Mitrix, Triki, coś tam, coś tam, okej, nie do końca zrozumiałem, o co chodzi, ale może dlatego, że nie przeczytałem. Co mamy u Elfa? Cześć, Elf Lady. O, no pozytywnie się nazywa, jest taka trochę tutaj zmęczona, że musi działać z krasnoludami, na to wychodzi. Ona robi, okej, ona robi potiony. Potions, potions, potions. No dobrze, jakbyśmy mieli, to byśmy, jakbyśmy mieli blue cap i dwie flaszki, to byśmy mogli zrobić health potion. Okej, nie mamy nic z tego. Znaczy mamy flaszki, ale nie mamy składników dodatkowych. To jest koleś jakiś z Monopoly.
Podejrzewam, że to będzie ten element roguelite'owy taki, że to będziemy mogli rozwijać nasze zamiszcze z rzeczami, które przyniesiemy i potem będzie łatwiej, można będzie jakieś inne rzeczy kupować i takie sprawy. Czego chcesz? To jest bankier. Oczywiście, że jest bankier. Tylko niepokoi mnie to, że nasze krasnoludy oczu nie mają, ale dobra. Okej. Czyli będzie można pochować też rzeczy w wolcie na przyszłość. Aha. No, czyli dobra, czyli można zachować coś dla potomności, podejrzewam. Tutaj mamy tego, którego uratowaliśmy. Tutaj pewnie będzie można... Ten kobold będzie pewnie sprzedawał jakieś jedzenie albo coś. Jest jeszcze koleś z wielką... A nie, myślałem, że on ma taką długą brodę, nie? On po prostu zaczytuje się w czymś bardzo ciekawym najwyraźniej. Dobra, no, to okej, into the case. O, idziesz into the case, okej. Dobra, no, dużo gadania jak na tego typu grę, muszę założyć. A, możemy sobie jakieś questy wybrać, jak będziemy szli. I ile dostaniemy? Możemy zabić 6 slime'ów, 5 slime'ów i może zbierzmy 13 glowweed? Accept mission? Ja nie wiem, czy to... A, tu jest jeszcze jakiś board. Czy z tego boarda się korzysta? Nie. Może potem będzie odblokowany. Czyli tutaj właśnie jakieś questy będą tego typu. Ty, my mamy... Ja no, myślałem, że my mamy jakieś brązowe włosy z tyłu. A dobra, chodź, uratowaliśmy cię. Mam nadzieję, że masz coś ciekawego dla mnie. Aha, tu można robić rzeczy, filtrować. Dobrze, czyli możemy ingoty zrobić, jeżeli mamy węgiel i mamy cynę. Weźmy max i zróbmy. Bardzo dobrze, zrobiliśmy to. Możemy zrobić sobie rękawice z cyny. Możemy też zrobić bronię. Mamy kobold on a stick. To dobre chociaż jest. Czekaj, a nasze jest damage 3, speed 2,5. No to jest chyba, nie wiem, czy jest szybszy, mniejszy speed to lepsze niż ten? Nie, nie mam pojęcia. Możemy siekierę zrobić. Ile my w ogóle mamy? Czy ja mogę zobaczyć, co my mamy? Mamy 15 tego... A, bo węgla nie mieliśmy. Możemy kuszę mieć. Ja bym sobie może zrobił faktycznie jakiegoś tin axa, pickaxa, chociaż tak, wiecie, to jest taka jedna rzecz z gry, z tego typu gier, taka no, specyficzna, bo podejrzewam, że z cyny całkowicie zrobiony kilof byłby zupełnie <laughs> bezużyteczny, ale to takie moje odczucie. Zróbmy sobie siekierę, to na pewno zamiast tej, zamiast... To jest chochla! A, to jest supla, to jest chochla, okej. Możemy też... Możemy zrobić sobie kuszę i możemy zrobić 8 strzał. Sądzę, że to może się przydać. Ja nie wiem, czy ja chcę to... <laughs> Czy ja chcę to ten... Czy ja mogę to sprzedać? Ja bym chciał to sprzedać. Szynki niech zostaną.
Nie, u niego się chyba tylko craftuje. Może u tego można sprzedawać. Muszę zobaczyć, tylko sprawdzimy to do końca. Jest to nawet pokazane, w którą stronę się idzie. Cześć, cześć. Może u ciebie ja mogę sprzedać rzeczy? Mogę sell rzeczy. Aha, mogę sprzedać to za jeden. Za dwa. Okej, to nie był najlepszy biznes, jaki zrobiłem w życiu, mam wrażenie, ale przełóżmy to tu. To niech będzie na wszelki wypadek. No to jest zdecydowanie lepsze. Czyli chyba im więcej, tym szybciej się bije. Takie mam przeczucie. No dobra, idziemy. Idziemy na questy. Idziemy into the mines. Idziemy. O, to są te krasnoludki z Dwarf Fortress, nie? Tego starego, mam wrażenie. Ciekawe, czy im pozwolili. A może to są ci sami twórcy? Ty, ja nawet nie wiem. Okej, jesteśmy w podziemiach. Czy ja mogę to wziąć? Weźmy trochę grzybów. Welcome to the caves. Tak, you can't leave the caves unless you complete at least one of your missions. Aha, czyli ja mogę opuścić tylko wyłącznie, jak już zrobię jakąś misję. On coś mi, może mi coś dasz? To jest taki poziom gry, który by wydawał się, żeby mi coś dał. Naprawdę dużo tekstu jest jak na tego typu grę. Tak naprawdę dużo tekstu. Nie wiem, wezmę sobie grzyby. Nie wiem, czy grzyby są przydatne do czegokolwiek. Okej. Czyli mamy taką... Nie wiem, idziemy na północ czy na południe? Z tego wypadło coś. Tu jest chyba jakieś złoto albo coś. Czekaj. Zostaliśmy... A nie, to nie jest złoto. To było jakieś amanity chyba. Czy amonity. Okej. A tu jest węgiel. Żyła węgla. Okej, musimy nazbierać węgla. Jesteśmy ostatecznie krasnoludem, nie? Więc jeżeli jest żyła czegokolwiek, to trzeba to zebrać. A węgiel mi się bardzo szybko pokończył w tej grze poprzednio. A, czyli tutaj trzeba popatrzeć. Tu coś jest? Nie, to są po prostu zwykłe kamienne ściany. Okej, fajnie. To faktycznie jest jak w tym. Jak w Core Keeperze, tam jak się coś świeciło, to tak trochę to było to, jak gra pokazuje wam, żeby iść w danym kierunku, żeby nie kopać bez sensu, jak to się na przykład w Minecrafcie często robi, że napierdziela się po prostu i liczy się, że na coś się trafi. Ja sądzę, że to może poniekąd jest urok Minecrafta, ale zawsze mnie trochę irytował. Naprawdę mam wrażenie, że tutaj powinien być jakiś dodge, ale nie wiem, może... O, czekaj, czekaj, czekaj. Siekierę, wyjmij moją siekierę. Ciach! O, zabiliśmy, mieliśmy tam do wyboru questa, żeby zabić nietoperze, a na razie tylko musimy polować na slimy.
Co to jest? Nie wiem, czy ja morduję jakieś małe, biedne dzieci, czy co? Co to było? To są ziemniaki. Tak? Czekaj, ja muszę sobie tutaj przeorganizować mój inwentory. To weźmy tu, tu niech będzie jedzenie. Fosila nie potrzebuję pod ręką, węgla też nie potrzebuję pod ręką, ziemniaka też nie potrzebuję. No tak, zabiliśmy, na to wychodzi, że zabiliśmy tego. Zabiliśmy małego... Ja muszę to załadować? Ha. Wychodzi, że zabiliśmy małego tego, ziemniaczka. Co ja tu zbieram w ogóle? Co to jest? Ja tu jakoś ewidentnie zbieram, tylko nie mam pojęcia, co to jest i czy nie pojawia mi się jakoś specjalnie... Co? A to są te glowweed. A, okej, dobra, to te zbieramy, bo one są w ramach naszego... Okej. Chance that you break it with a sword or pickaxe. Okej, to tak... Ale dobrze, że można takie rzeczy rozwalać. Ogólnie nie spodziewałbym się. Myślałem, że to jest po prostu coś, czego... A z tego coś może wypaść w ogóle? Czy tylko to jest tak, że jakby to mi blokowało drogę, to wtedy mogę to rozwalić i gra mi po prostu mówi, że mogę to rozwalić. Na wszelki wypadek. Ja nie wiem, ja już tych grzybów się trochę nazbierałem. Nie wyglądają zbyt koszernie, więc ja ich nie będę jadł. Dobra, weźmy tu, rozwalmy. O, no, trochę węgla pokopmy, tam się coś świeci. Ostatecznie, tak jak mówiłem, jesteśmy krasnoludem. Powinniśmy takie rzeczy rozwalać. Czy ja mogę chodzić po wodzie? Mogę chodzić po wodzie. Jestem Dwarf Jesus. Na, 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 na. Zbawia świat swoją brodą. No w sumie on też brodę miał, nie? No, wiesz, no, Dwarf Jesus to nie są przelewki. Tak. Okej. Na razie przeciwników jakoś stosunkowo mało, ale sprzętu dużo jakichś do zebrania. O, o. A, kilofem też można... O, dobra. To trochę za szybko tutaj wygadałem i wykrakałem rzeczy. Trochę szkoda, że jak gówno widzę tak naprawdę. No, jest inna posadzka. Dobra, tutaj zwiedziliśmy. Ciekawe, czy jest to, że czy ja mogę wziąć na przykład przez przypadek questy, których by się nie dało spełnić tutaj w tych jaskiniach. Jestem ciekawy, czy to tak działa. O, guano dostałem. No, słyszałem, że to jest dość przydatne. Chyba w produkcji kosmetyków, nie? I jako źródło paliwowe chyba też. O, są te. O, te ziemniaki są trochę niebezpieczne, ty. Czy ja mogę to zjeść?
Okej, zjadł. O, wyrzucił ogryzek, widzieliście to? To są takie małe te szczególiki, które są fajne w grach. Dlatego lubię indie gamesy, jeżeli takie rzeczy dodają. A, musimy zebrać jeszcze... A! No, chodź, chodź, chodź. Poszedł sobie spać? Walnąłem go tak mocno, że poszedł sobie spać. To jest dopiero... Ja nie wiedziałem, ja nie znałem swojej mocy. Ja nie wiem, czy te grzyby się do czegoś przydadzą. Nie wiem, nie wydaje mi się, żeby to były elementy tych... Elementy z jakichś mikstur. A, okej, czyli te mogę rozwalać, ale idzie trochę gorzej. Dobra, weźmy. O, ja sobie pełną zbroję płytową chyba zrobię zaraz, jak tak będzie szło. Przez to, że kamera jest taka jakby trochę pod kątem, nie do końca jest oczywiste, jak się kopie. Trzeba sobie, wiecie, pewne rzeczy tutaj się przyzwyczaić do nich. Ale okej. Czy ja teraz zawaliłem kopalnię, czy to by było dobre, czy złe? Dobra, węgla to my będziemy mieli więcej niż po prostu importowane z Bangladeszu. Weźmy, o, jesteś ty. A, ty tak na mnie biegniesz jak ten. Jak jest, się dobrze czujesz, co? A, chcecie trochę tego? Chcesz siekierą? Jeszcze nigdy siekierą ziemniaka nie zabiłem, ale chyba na wszystko jest pierwszy raz. Mam wrażenie. Więc nie będę specjalnie się tym przejmował. Okej, właśnie, szarżujące ziemniaki. Okej, w sumie poniekąd to nie takie złe, jakby do mnie same do domu ziemniaki przychodziły, tylko jakby musiał z nimi walczyć, to nie wiem, czy to było coś, z czego byłbym szczęśliwy po dłuższym czasie. No, zbieramy sobie cyny. Cyna... Naprawdę mówię, ja nie jestem do końca przekonany, czy cyna jest dobra jako coś do robienia czegokolwiek, co ma znaczenie użytkowe poza wiecie, jakimiś tam kubkami i tego typu rzeczami. No to wiem, że to się z cyny robi, ale nawet ładnie wygląda. Ale ogólnie cyna tak, sądzę, że może by się przydała. Znaczy na pewno lepsze to niż gołymi rękoma grzebać w ziemi, nie? Takie moje przeczucie. Ale myśmy jeszcze nie skończyli naszych zadań. Nawet jednego zadania nie skończyłem. Bo wszędzie te ziemniaki mnie atakują. Czekaj, spróbuję skończyć jakieś zadanie. O, są slajmy w końcu. Chodź, muszę zabić was. O kurde, każdy kolejny liczy się. Ja myślałem, że trochę przycizuję. <laughs> O, to są dzikie te slajmy. I myślałem, że zabijając jednego slajma będzie też mi się doliczało do nowego Escape Pod. A, czyli już możemy uciec. O, to jest coś dziwnego. O panie.
To jest jakiś boss. To jest gruby slime. Dobra, załatwmy tego slime'a. O kurde, o cholera. Ja nie wiem, czy ja jestem grzybem, chcę walczyć. Ty, my mamy mało życia w ogóle. Okej, ale szybko nam przynajmniej wykonają się zadania. Okej, zrobiliśmy wszystko, co mieliśmy do zrobienia. Więc ja może ucieknę przed tobą, typie. I teraz pytanie... On mnie goni? Mam nadzieję, że nie. Jeszcze tutaj jest jakaś łanacyna chyba. Aha. U, ja nie mogę, to jest chyba żelazo i po prostu moim tym kilofem nie jestem w stanie tego rozwalić. Okej. Czemu? Oczywiście straciłem wszystko poza pieniędzmi. Ale czemu tam była bomba? Widzieliście tam jakąś bombę czy coś takiego? No, ale już mniej więcej widzicie, jaki będzie loop tej rozgrywki. Ja tutaj nie będę przedłużał specjalnie, ale podoba mi się. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba koncepcja tej gry. No, widać, że jeszcze są rzeczy do dopracowania. No i najwyraźniej tam jakieś... Przecież ten ląd tej bomby mógł dać nam trochę więcej czasu na ucieczkę, nie? Czy coś takiego. No ale ogólnie to jest Beneath the Stone, więc gierka bardzo fajna, polecam. Możemy sobie wyjść do menu jeszcze raz, zobaczyć, jak to tutaj będzie wyglądało. A, jak wyjdziemy do menu, to się nic nie dzieje? A nie, myślałem, musimy poczekać na kolesia, aż pojedzie czymś. Below the Stone, a nie Beneath the Stone. Ale tak, jeżeli chcecie sobie zagrać tą gierkę, to jak najbardziej zachęcam. Jest demo publicznie dostępne pod linkiem, pod filmikiem, tak jak zawsze. Fajny taki roguelite'cik, w którym biegamy, zbieramy jakieś rzeczy i się robimy trochę lepsi, aż do czasu, aż walniemy w nie w tą ścianę, w którą trzeba i zginiemy marnie. <laughs> Więc tak to trochę wygląda. Tak czy inaczej, ja jestem Mr. Pig, dziękuję Wam za Wasz czas, no i mam nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!